Witamy. Naszym gościem jest ksiądz biskup diecezji ełckiej Jerzy Mazur. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy Radia 5, a szczególnie chorych, cierpiących w podeszłym wieku i wszystkich, którzy opiekują się chorymi.
A to podejrzewam dlatego, że porozmawiamy o smutnej sytuacji, bo coraz więcej mieszkańców diecezji ełckiej odchodzi na tamten świat bez przyjęcia sakramentu namaszczenia chorych. Skąd takie informacje?
Otóż w ostatnim czasie, a szczególnie w czasie przeżywania Kongresu Eucharystycznego naszej diecezji ełckiej, w tym drugim etapie, który jest bardziej ewangelizacyjny, zwracamy uwagę, aby pomagać innym spotykać się z Chrystusem, również chorym. I dlatego też takie jedno zdanie hasłowe, aby nikt nie schodził z tego świata bez sakramentów świętych. I zwracamy uwagę na chorych. I szczególnie Księga Zmarłych, która jest w każdej parafii, jest taka rubryka w księdze, kiedy osoba zmarła przyjmowała sakramenty święte i jakie sakramenty przyjmowała. I często ta rubryka jest pusta. I tutaj widzimy razem z duszpasterzami, że jest to wezwanie dla Kościoła ełckiego i myślę, że dla wszystkich kościołów lokalnych, dla Kościoła w Polsce, żeby bardziej zwrócić uwagę, dlaczego chorzy nie przyjmują sakramentu namaszczenia chorych, Komunii Świętej czy wiatyku.
A czy znana jest już jakaś wstępna diagnoza? Czy księża rozmawiają z rodzinami zmarłych? Co mówią bliscy tych zmarłych? Jak wyjaśniają to, dlaczego ten sakrament jest pomijany przed odejściem członków ich rodzin na tamten świat?
Otóż w całym duszpasterstwie, my nazywamy duszpasterstwie zwyczajnym, Kościół i wszyscy kapłani z biskupami na czele zwracamy uwagę na troskę o ludzi chorych, ludzi cierpiących i dlatego też wszyscy kapłani w poszczególnych parafii śpieszą z taką pomocą. Każdy pierwszy piątek miesiąca odwiedzamy ludzi chorych, ludzi cierpiących, którzy nie mogą przyjść do kościoła. I ciągle jest w czasie ogłoszeń parafialnych, aby rodziny osób chorych zgłaszały osoby, które chorują, które pragną przystąpić do spowiedzi, przyjąć komunię świętą, czy otrzymać też sakrament namaszczenia chorych. I tu jest ta współpraca z rodzinami, ale zauważam, że coraz więcej ludzi ci, którzy się opiekują chorymi, jakoś nie dbają o to, aby zgłosić do kapłana, do proboszcza czy wikariusza, że dana osoba choruje i potrzebuje przystąpić do spowiedzi, przyjąć komunię świętą. Dlatego też mój apel zawsze był i jest, a szczególnie w czasie tego kongresu eucharystycznego, do tych, którzy się opiekują, do rodzin, zgłaszajcie do kapłanów, czy telefonicznie, czy osobiście, kiedy kancelaria parafialna jest czynna. I nie zaniedbujmy właśnie tego obowiązku też troski o chorych, bo to jest troska o chorych, tak jak my, kapłani, chcemy troszczyć się o chorych, tak również wy dajcie informację, aby chory nie schodził z tego świata bez sakramentów świętych. Jezus Chrystus daje nam najwspanialszy przykład. On troszczył się o chorych, uzdrawiał ich i często mówił: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. I właśnie tutaj jest sprawa wiary. Jeżeli osoba, która choruje, jest osobą naprawdę wierzącą, to będzie czyniła wszystko, aby przyjąć sakrament. Jeżeli osoba, która opiekuje się osobą chorą, czy to z rodziny, czy inna osoba, czy w szpitalach, to wtedy też ta wiara daje taką motywację, żeby poprosić kapłana o sakramenty. Ale myślę, że też jest to sprawa, żeby mieć świadomość, co daje sakrament. Czym jest sakrament? Otóż sakramenty są to znaki widzialne niewidzialnej łaski ustanowione przez Chrystusa, powierzone Kościołowi. I sakrament namaszczenia chorych udzielana jest szczególna łaska Ducha Świętego w tym sakramencie. Duch Święty umacnia chorego, obdarza go pokojem i odwagą, aby mógł przezwyciężyć i znieść wszystkie dolegliwości związane z chorobą lub starością. Duch Święty daje choremu moc i też sakrament namaszczenia chorych udziela specjalnej łaski chrześcijanowi, który doświadcza trudności związanych ze stanem ciężkiej choroby czy starości. I dlatego też zachęcam, aby te osoby, które chorują, czy idą do szpitala, czy na operację, żeby właśnie poprosić o sakrament namaszczenia chorych.
Warto mieć na uwadze, że umierająca osoba czasami nie jest w stanie powiedzieć swoim bliskim bądź opiekunom, że chce przyjąć sakrament namaszczenia chorych, więc ci bliscy bądź opiekunowie nie proszą o to kapłana.
Powiedzieliśmy już, jak poprosić księdza, by przyszedł z namaszczeniem chorych do członka naszej rodziny. Warto też zwrócić uwagę, że dawniej ten sakrament był nazywany ostatnim namaszczeniem. Teraz ta nazwa to namaszczenie chorych. Czy znane są świadectwa tych, którzy po namaszczeniu chorych wrócili do zdrowia?
Otóż najpierw powiem świadectwo jednego z kapelanów szpitala. Powiedział tak: sakrament namaszczenia chorych proponuję chorym w czasie obchodu w szpitalu. Czasami, gdy proponuję sakrament, słyszę pytanie o to, czy jest on czymś innym niż ostatnie namaszczenie. I wtedy, gdy tłumaczę, że sakrament chorych nie jest ostatnim namaszczeniem, ale sakramentem uzdrowienia i umocnienia, dopiero wówczas pacjenci mówią jakby uspokojeni, proszą o jego udzielenie. I te nieścisłości dotyczące istoty sakramentu nie wynikają ze złej woli czy niewiedzy, ale najczęściej są związane z dawnym nazewnictwem, które wciąż jeszcze funkcjonuje w świadomości wielu osób. A więc kiedyś proszono księdza, kiedy osoba już umierała. I to przyjęło się ostatnie namaszczenie. Natomiast jest to sakrament chorych, a więc ten sakrament to jest łaska, która płynie z tego sakramentu, która umacnia osobę chorą w przeżywaniu cierpienia, w przeżywaniu tej choroby, ale też i uzdrawia, kiedy jest wiara, bo wielu ludzi dostępuje uzdrowienia. Ja dam taki przykład może z misji. Kiedy byłem jako misjonarz w Afryce, też krótko przed moim wyjazdem już z Ghany, przyszedł do mnie dobry katolik, który naprawdę bardzo zachorował i nie było rozpoznania, jaka to choroba jest. I lekarstwa, które były dostępne, nie pomagały. I on zdecydował się iść do buszu, aby tam medycyną tradycyjną się leczyć. Ale przyszedł do mnie i poprosił o sakrament namaszczenia chorych. I ja udzieliłem mu tego sakramentu, oczywiście spowiedź, komunia święta i wyjechałem i po 27 latach, kiedy znowu znalazłem się, pojechałem odwiedzić właśnie z Ghanę, te miejscowości, w których pracowałem, tenże mężczyzna, już staruszek, przyszedł do mnie i pyta się: Father, czy ty mnie poznajesz? Ja z początku nie poznałem, mówię, ja jestem tym, któremu ty udzieliłeś sakramentu namaszczenia chorych i Jezus mi uzdrowił. Pojechałem do tego buszu Ale już wcześniej odczułem ulgę i Jezus mnie uzdrowił i dzisiaj przychodzę po 27 latach, żeby Ci podziękować za to, że udzieliłeś mi sakramentu namaszczenia chorych i że Jezus przez Twoją posługę mnie uzdrowił. Również wiele przykładów mamy tutaj z naszej diecezji, to księża kapelani, proboszczowie bardzo często wspominają, po udzieleniu sakramentu chorych ta osoba na nowo odżyła, otrzymała umocnienie w chorobie, ale też zrozumienie wartości i sensu cierpienia poprzez ten sakrament wielu doznaje. Tak jak Jan Paweł II mówił do chorych i cierpiących, jesteście silni i mocni jak Jezus na krzyżu. A więc ta łaska Ducha Świętego, ona właśnie daje tę moc i też to uświadomienie wartości i sensu cierpienia i wtedy ta osoba inaczej przeżywa swoje cierpienia i wielu doznaje cudu uzdrowienia także poprzez ten sakrament.
Czy zdaniem księdza biskupa spadek liczby przyjęć tego sakramentu może mieć związek z liczbą wiernych uczęszczających na msze święte, która w porównaniu do, no powiedzmy jeszcze lat 90. również spadła?
Myślę, że może mieć też związek, ale ja bym tutaj rozpatrywał na płaszczyźnie świadomości wartości sakramentów, wartości sakramentu też Eucharystii. Tak jak święta Teresa, Dzieciątka Jezus, mówiła, gdyby ludzie znali wartość Eucharystii, to służby porządkowe musiałyby kierować ruchem o wejście do kościołów. I gdyby ludzie poznali też wartość Eucharystii, wartość poszczególnych sakramentów i sakramentu namaszczenia chorych, to wtedy staraliby się, żeby osoba chora, cierpiąca właśnie nie schodziła z tego świata bez sakramentów. A więc jest to sprawa wiary. Może też tutaj zmniejszająca się liczba praktykujących osób, też że wiele osób jest samotnych. W domach przebywają samotni. Dlatego też tutaj jest wezwanie dla wszystkich chrześcijan, sąsiadów, jeżeli ktoś choruje w sąsiedztwie, porozmawiajmy z daną osobą i wtedy jest możliwość powiadomienia kapłana i zaproszenia kapłana, żeby przybył z Najświętszym Sakramentem, sakramentem namaszczenia chorych. Ale też Kościół idzie o krok dalej, bo pierwsze piątki kapłani odwiedzają chorych. Wtedy jest możliwość, że chory może przystąpić do sakramentu pokuty i kiedy jest w stanie łaski uświęcającej, to prawie w każdej parafii mamy nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. Są to mężczyźni, którzy przeszli program przygotowania, otrzymali moje błogosławieństwo, czy błogosławieństwo biskupa do tej posługi i w każdą niedzielę są gotowi iść do chorych, aby zanieść Komunię Świętą. A więc chora osoba, która może uczestniczyć w inny sposób w mszy świętej, poprzez radio, poprzez telewizję, bo są transmisje, i wtedy ta łączność ze wspólnotą parafialną jest taka, że nadzwyczajny szafarz Komunii Świętej w niedzielę zanosi Komunię Świętą danej osobie, która nie może przyjść do kościoła, nie może uczestniczyć, a ma pragnienie Komunii Świętej, bo sam Chrystus przychodzi w Komunii Świętej, który uzdrawia, który umacnia i w chorobie, i w przeżywaniu starości.
Zmienimy lekko temat. Jutro rusza konklawę. Będzie biskup wyczekiwał białego dymu z kaplicy sykstyńskiej?
Oczywiście już od dawna wyczekujemy, kiedy to będzie, kiedy rozpocznie się konklawa i w tym oczekiwaniu sam to czynię i zachęcam innych, gdziekolwiek jestem, do modlitwy, aby wzywać Ducha Świętego, żeby kardynałowie, którzy spotykali się jeszcze przed konklawę i później na konklawę, żeby wsłuchiwali się w głos Ducha Świętego, żeby rozpoznawali wolę Bożą i dokonali wyboru nowego papieża zgodnie z wolą Boga, Pana Boga. To jest też sens modlitwy i wzywania Ducha Świętego, a oczekujemy, że to będzie w następnych dniach, może w tym tygodniu na pewno, kiedy jutro rozpocznie się pewnie na drugi, trzeci dzień ten biały dym się ukaże i będzie radość w naszych sercach, że mamy pasterza, mamy papieża, który będzie następcą Piotra i przewodził Kościołowi Chrystusowemu.
Księże biskupie, dziękujemy za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich.